Witam wszystkich, tu blog odkrywcy. Jestem dzisiaj w Wojkowicach. Zgłębiam tematy linii piaskowych, konkretnie P sto dwa z Rozkówki do Chechła. Jestem na, nad ciekiem wodnym zwanym Wielonka. To jest niewielki ciek, ogólnie początek ma gdzieś tam w okolicy Góry Kijowa, pod Brzezinami. Zresztą na Kijowie był kiedyś duży kamieniołom. To jest wszystko rejon Grodźca Będzińskiego, tak a propos. No i tą rzeczką dałoby się gdzieś tam iść wałami. Dość tu fajnie to ogarnięte. Ale nie Wielonka będzie tematem tego materiału, a most kolejowy, most linii piaskowej właśnie P sto dwa, który przebiega nad tą rzeczką, nad tą Wielonką. I tak, yy, dwa solidne betonowe, żelbetowe przyczółki. Na szczęście on jeszcze istnieje. Niestety na całym Śląsku trwa rzeź wiaduktów, mostów, linii, dawnych linii piaskowych. Jest wyburzone po prostu wszystko, co się da, ile się da. Po prostu, tak jak powiedziałem, rzeź tych obiektów kolejowych. Tego się jeszcze, mam nadzieję, że nie wpadnie do tej rzeczki. Nie ma tu głęboko, ale wolałbym uniknąć takich niespodzianek. Nie mam informacji, kiedy on powstał, jakie są jego parametry, ale właśnie skoro tu jestem, to muszę bliżej. No i właśnie, no prawie, prawie wpadłem. Ślisko. No tak czy nie, tak czy inaczej nie wiadomo, ile on jeszcze przetrwa, ten most. Tak powiedziałem, burzy się właśnie wszystko, ile wejdzie. No to jeszcze rzut oka z drugiej strony tego mostu udało mi się przejść. Po drugiej stronie rzeczki cmentarz, tam blisko ulica Gierymskiego. No, stromo tutaj, jak widać. Zerkniemy jeszcze, jak wygląda góra. Uh.
O, mamy jeszcze nawet podkład, żeby nie było wątpliwości, że to linia kolejowa. A więc jesteśmy na górze, na moście, na rzece Wielonka. A więc linia kolejowa P sto dwa z Rozkówki do Chechła, dwadzieścia trzy przecinek sześć kilometra, rzeka Wielonka i kolejowe ciekawostki, czyli most na rzece. Tak więc wszystko z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć!